Dobra, hej, cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Malutki i witam was w kolejnym odcineczku. To jest taki króciutki odcinek z Brawl Starsa. No i polega, no z openingu, e, czekajcie, bo coś mi myszka się ścięła. A, gierka, nie, anuluję. E, tak. Taki króciutki odcineczek z openingu. Tak myślę, że po połowie skrzynek pootwieram. Tutaj będzie dziewięć, tutaj jedna. Później sobie zagram gierkę. Znowu pootwieram resztę skrzynek i znowu gierkę zagram, więc zobaczmy, co nam wypadnie. Karty do Poco, do Jessie i dwa tikety eventowe. Dobra, jedziemy dalej. Do Broka, do Poco i koniec. Dobra, jedziemy dalej. Do Nity, do Rosy, nic więcej. Kolejna skrzyneczka, coiny do Bulla, do Barleya i nic więcej. Kolejna skrzyneczka. Do Broka znowu punkty i znowu do Bulla. Myślę, że jakąś postać by się przydało odblokować, bo na moją ilość puszek, no to troszkę mało postaci. No i znowu tikety, dobra. Jeszcze trzy skrzyneczki te. Coiny do Barleya, do Bulla i nic więcej, dobra. Do Colta, do Bulla i nic więcej. I ostatnią tutaj coiny do Colta, do Broka i nic więcej. Dobra, jednego takiego boksa. Do Szelki, do Colta. Jest nowy brawler i jest to El Primo. Dobra. No to najsik. Dobra, zagramy sobie teraz jedną gierkę na hejście, czyli na niszczeniu sejfów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No oczywiście, jeżeli wam się film spodoba, to zachęcam do polajkowania, do napisania jakiegoś komentarza lub do pozostawienia subskrypcji, jeżeli ktoś jest nowy na moim kanale. Może El Primo tutaj jest. Boże, jak ja się zagapiłem. Dobra. No, szybko, szybko, szybko. Dobra, jedziemy z nimi. Dobra, na save trzeba porzucać troszkę. Dobra, teraz wbijamy i ulta na save nawalamy. No jeśli mamy więcej procent, co prawda tylko o pięć, ale to jest zawsze więcej. Dobra, patrzcie, wrzucamy.
Oni nam niszczą, to my im też musimy. Nie, ultem mi wjechał, dobra. No i zabijajcie tam. Co nie, jak oni mają więcej procent, halo. Ludzie, trzeba to wygrać. O. Dobra. I znowu ulcik. Nie zwracam uwagi tutaj na to. Hmm. No chyba będzie przegrana gierka. A tak nie może być. No dobra, to niech to przegramy. Dobra, koniec czasu. Dobra, to otwieramy dalej. Później sobie bólem zagram. No, trochę więcej skrzyneczek do otwierania. To otwieramy dalej. Poco, Penny i coiny. Dalej. Jessie i Colt. Rosa i Brock. Ticket eventowy. Dalej El Primo i Rosa. Dalej co jest? Poco i Nita. Colt i Poco. I trzy tikety. Coiny, El Primo i Rosa. Dalej. Brock, Jessie. Coiny, Colt, Jessie. I tikety, ok. Nita, Poco i nic więcej, dobra. I tutaj skrzyneczkę. Coiny, Bull, Barley, gemy i nic więcej, dobra. Ja sobie teraz na Bulla zmienię, sobie go ulepszymy od razu. I idziemy jeszcze raz to grać. Jeżeli zdobędę star tokena, no to się jeszcze jedna skrzyneczka otworzy.
Nie wiem, co ten Colt odwala, ale okej. Dobra, niech Rosa podejdzie. Dobra, my podbijamy, już niszczymy. No i gitara. Szybki wynik. Star token. No to w sumie można jeszcze jedną zagrać. Tu się nazbiera jeszcze na zwykłą skrzyneczkę. Jeszcze się tylko zerknę na szybko, czy się nagrywa, jest wszystko ok. Dobra, szybko w krzaki i krzakami. Dobra, niszczymy. dwanaście procent jak na dwa strzały to jest całkiem spoczko. Dobra, patrzcie, co robimy. I centralnie na save. Dobra, najsik. Co nie? Kiedy oni nam tyle zjechali? Już tutaj trzeba szelkę dojechać, ok. dwadzieścia procent różnicy. Dobra, Colt niech zacznie strzelać. Fuck, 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 fuck. Dobra, zabij mnie. dwa procent im zostało, zero. No i kolejny wynik. Zarobiliście. Wychodzimy, zobaczmy, ile jest. Jednego brakuje do skrzyneczki. Dobra, tu się coiny odbierze. Później będzie Brawl Box. Dobra, to zagram jeszcze Gem Graba, żeby zdobyć jedną gwiazdkę na skrzyneczkę. I zobaczymy, co wyjdzie. O, jest bardzo fajna mapa. Nie dałem sobie, nie zwróciłem sobie uwagi, kogo oni mają w teamie. Tam jest Colt. Rosa, no niech podejdą, no.
Siemano, kolano. Dobra, trzeba uciec troszeczkę. Tu się znowu skitra. No i nie wierzę i wszystko przegrałem. Ja no nienawidzę tego pociągu, nie? Colta zabili, ale trzeba tam... O, bicie, bicie, bicie. Rozę trzeba ich zabić. No nie wierzę, że nasz team to zrobię. No chodź tu, gdzie uciekasz. No ja pierniczę. Dobijam, dobijam, nice. No Frank, wbijaj tam. Frank jest naszym tankiem, a tam nie wbije, nie, nie wierzę w to. Dobra, przegrany. No na skrzyneczkę będzie idealnie. Się nie dziwię, że typek nie gra, skoro nie ogarnia. Hmm, dobra. Tutaj jeszcze dwie skrzyneczki na szybko, szelka. O, nowa postać. I jest to Karl. O, najsik. Dobra, cóż, ja dziękuję za oglądanie. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcineczku. Do zobaczenia, cześć.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.